Dzisiaj jest cudowny dzień, czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witam się z Wami z plaży w Ostii Lido. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego Buon San Valentino. Ja już jestem po pysznym cappuccino i po rogaliku, e, którego zjadłam wspólnie z moim mężem w cudownym barze w Ostii Lido, tutaj blisko morza. E, jeszcze Wam rzucę okiem, e, kamerką, jak e, wygląda dzisiejszy dzień w Ostii Lido. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj bardzo dużo ludzi przyjechało z Rzymu i po prostu spacerują sobie i relaksują. Także wszystkie parkingi przy morzu, tutaj Via Lungo Mare, Toscanelli po prostu są zajęte. Rzucam Wam okiem na plażę. A teraz dojdę z Wami do tej właśnie głównej drogi, gdzie ludzie spacerują po prostu do deptaku. Zobaczcie, co morze wyrzuciło. Wczoraj byłam w Rzymie, chciałam Wam zrobić live'a, ale niestety nie udało mi się zrobić live'a dla Was. Ale za to nagrałam kilka takich scen z Rzymu. No i jak ktoś chce, to może wejść na e, ten filmik i zobaczyć, co ciekawego zobaczyłam i w jakich miejscach byłam. E, tutaj trochę jest brudno, ale to nic nie szkodzi, bo, bo to wiadomo, że ludzie tu przychodzą. E, może też wyrzuca jakieś śmieci, ale później to posprzątają. Takie wielkie sprzątanie już się zaczyna w kwietniu. Teraz już zaczynają remontować i odnawiać wszystkie ośrodki wypoczynkowe, a następnie e, takie wielkie właśnie to sprzątanie będzie w miesiącu kwietniu, tuż przed otwarciem, bo otwarcie z reguły jest albo w maju, pierwszego maja, albo piętnastego. Dobra, wyjdę z wami tutaj. Trochę jest tak nieciekawie, no ale co zrobić. Teraz się przejdę z wami kawałek i wam pokażę, ale piękny samolot leci. Jejku! Dzisiaj jest fajny wiaterek. Naprawdę jest bardzo fajnie. Widzieliście ten samolot? Nagrałam. Dam też shorta na jakiś kanał. No i co wam pokażę? Pokażę wam deptak, jak wygląda dzisiaj przed południem. Jest godzina dwunasta. Dokładnie jest prawie piętnaście po dwunastej. O, i teraz pokazuję wam, jak wygląda deptak. Nie będę przybliżać ludzi, bo nie chcę pokazywać tak twarzy. Tam daleko dziecko jeździ na rowerku. No ale dużo ludzi spaceruje, a zobaczcie, ile jest samochodów. Full. I tak jak będę jechała wzdłuż e, tej drogi przy morzu, tak wszystkie parkingi są zajęte. Tutaj jakaś pani odpaliła samochód i będzie wyjeżdżać. A tutaj jest ta trasa rowerowa dla rowerzystów. No i trzeba po prostu patrzeć, czy nikt na nas nie wjeżdża, jak przechodzimy na drugą stronę. To jest tylko trasa dla rowerzystów, nie do biegania. Ludzie biegają na tej, na tym deptaku tutaj. Jeszcze wam rzucę okiem na morze. Morze nie jest wzburzone. Widzę pełno jachtów. Tych jachtów będzie jeszcze więcej po południu, bo zapowiada się piękna pogoda. Także jest cudownie. Fajnie, że jesteście na moim kanale. Jeszcze raz życzę Wam udanego Buon San Valentino, czyli walentynków, e, wszystkiego dobrego i widzimy się na jakimś filmie. Ciao a tutti, ciao!
Niestety jest bardzo dużo ludzi, ja tutaj Wam nagrywam, no jest full ludzi, idę stąd, bo po prostu jeszcze ktoś mnie okradnie. Przy Koloseum cały czas są megafony, podają uwaga na kieszonkowców.